Witajcie! No trochę ciemno i szumi obraz, ale zaraz wyjdziemy, światło będzie lepiej. Dzisiaj, dzisiaj Wam pokażę, jak działa tak zwany AirTag, czyli lokalizator od Apple'a. Sobie tutaj włączę nagrywanie ekranu. dwa, jeden, zero. Proszę bardzo. Mamy odpaloną aplikację Find My iPhone. Ta sama aplikacja służy też do lokalizacji AirTagów. No jak tu widzicie, ta uśmiechnięta buźka to jest właśnie AirTag, który się znajduje w tej chwili w mieszkaniu. No i spróbujmy go znaleźć. Dajemy na Find Nearby. Searching for signal. O, trzeba kawałek przejść. Idziemy, idziemy, idziemy. No, widać, w dobrą stronę idziemy, bo się połączył. I możemy sobie pomóc. Naciskamy głośniczek. Nie wiem, czy to słychać, czy się nagrało. Jeszcze raz. Także mamy naprowadzenie dźwiękowe. To idziemy w kierunku dźwięku. Ale jak już jesteśmy w miarę blisko, to jak widzicie, wyświetla nam się też odległość. Czyli taka klasyczna gra, ciepło, zimno. Widzimy, czy się zbliżamy, oddalamy. O, i nawet tu nam pokazuje kierunek, w którą stronę, jak już jesteśmy bardzo blisko. Proszę bardzo, tu AirTag leży na stole. Telefon nam zaczyna wibrować. Bliżej, bliżej, bliżej. I dokładnie został zlokalizowany. No, jak już jest namierzony, to możemy spróbować odejść dalej. Jak widzicie, pokazuje nam półtora metra na prawo, prawo z tyłu, trzy i pół, cztery metry na prawo, całkiem do tyłu. Także działa to całkiem fajnie. A jak to działa, no to Wam zaraz opowiem, tylko się rozstawię z telefonem, wyłączę nagrywanie. Op. Ajajajajaj. Stop recording, stop recording. Dobra. Jest, jest. A więc to nasze małe cudo technologiczne ma wbudowany moduł Bluetooth i ma wbudowane tak zwane N F C, czyli Near Field Communications, czyli to, co jest używane między innymi w kartach kredytowych do płatności zbliżeniowych. A więc jak widzieliście w tej aplikacji na początku, jak dopiero co złapał sygnał, to złapał sygnał z Bluetootha. Natomiast jak już potem byliśmy bliżej, no to zaczął namierzać też przez N F C i dzięki temu był w stanie dokładnie pokazać kierunek, w jakim mamy się udawać, odległość i, i to wszystko. Ale niektórzy mogą z Was zapytać, ale jak to jest, że taki lokalizator jak gdzieś zostawimy poza domem, to też jesteśmy go w stanie namierzyć. Przecież nie mamy tu wbudowanego G P S a, aczkolwiek niektórzy próbowali twierdzić, że tak.
Ano działa to tak, że jak gdzieś to zostawimy, to to urządzenie cały czas nadaje po Bluetoothie i wszystkie iPhony, że tak powiem, zombie w okolicy, jak usłyszą takiego tokena, który transmituje swój unikalny znak rozpoznawczy, no to zgłaszają do sieci, że znalazłem czy zobaczyłem coś takiego tu i tu, gdzie ja się w tej chwili znajduję. Ładuję to z powrotem do sieci. Jak odpalimy aplikację
Find My,
no to wtedy łączy się z serwerem, ściąga te dane i dzięki temu możemy stwierdzić, gdzie coś zgubiliśmy. I nie tylko gdzie coś zgubiliśmy. Ostatnio czytałem o bardzo ciekawym zastosowaniu. No i tu właśnie w artykule było napisane, że kobieta wykorzystała G P S, ale na zdjęciach, które tam na stronie policji umieścili, ewidentnie był to AirTag Apple. A co zrobiła? No, że tak powiem delikatnie, była wkurwiona. Jak już któryś raz jej ktoś z nagrobka znicze zajumał. No i w związku z tym do jednego ze zniczy przy okazji wrzuciła AirTaga. No i dzięki temu była potem w stanie namierzyć, że jej znicze kradł pewien starszy pan. No i wtedy już jak po nitce do kłębka policja zrobiła nalot, znalazła znicze, znalazła właśnie AirTaga. Także trochę ryzykowne, bo AirTag nie jest tani, ale biorąc pod uwagę, ile zniczy ukradł, to widać się opłacało. I co? I na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce. A tak przy okazji, to najnowsze iPhony też posiadają taką funkcję wbudowaną. Jak sobie zaktualizowaliście oprogramowanie i wejdziecie tam w opcję, to jest teraz opcja też znajdź tego iPhone'a nawet jak jest wyłączony. Także ewidentnie ta technologia już była od któregoś iPhone'a wbudowana w urządzenia i dzięki temu, jak ktoś nam ukradnie telefon, czy go zgubimy, to nawet jak padnie bateria, chyba jak padnie bateria, no z tego co podawali, to nawet jak jest niezalogowany do sieci, to możemy go znaleźć. Więc podejrzewam, że tam minimalna ilość zasilania wystarcza, żeby właśnie wszystkie iPhony w okolicy były w stanie go namierzyć, przekazać informację do sieci, gdzie się znajduje. I tym sposobem możemy odzyskać nasz telefon. Na dzisiaj to tyle. Hej!